Lila Brzoza poprawiła swoją znoszoną kurtkę dżinsową chyba po raz milionowy tego dnia, naciągając ją mocniej, jakby chciała się skurczyć. Ledwo sięgając metra sześćdziesiąt, z potarganymi kasztanowymi warkoczami spływającymi po plecach i ogromnymi niebieskimi oczami, które zawsze wydawały się szeroko otwarte ze strachem, nauczyła się wcześnie, że wtopienie się w tłum to klucz do przetrwania w Akademii Orzechowej. Rozległy granitowy kampus z jego niekończącymi się ścieżkami i ciągłym pędem studentów stał się jej osobistym labiryntem, odkąd jej rodzina przeprowadziła się z Podhala zeszłej jesieni. Ścisnęła mocniej wyblakłe paski swojej torby listonoszki, lawirując po ruchliwym dziedzińcu, omijając grupy studentów, którzy zdawali się patrzeć przez nią. Promienie słońca przedzierały się przez wysokie dęby, plamiąc ceglane chodniki, po których jej znoszone buty cicho szurały z każdym niepewnym krokiem. Jej celem zawsze było to samo. Pracownia plastyczna, gdzie mogła się zatracić w świecie farb i płócien i zapomnieć o prawdziwym świecie. No proszę, kto się napatoczył? Głos przeciął południowy zgiełk, jak zardzewiała piła. Lilę ścisnęło w żołądku, gdy rozpoznała szyderczy ton Kacpra Stachurskiego, niekwestionowanego króla Akademii Orzechowej. Wysoki na metr dziewięćdziesiąt, z idealnie potarganymi brązowymi włosami i aurą roszczeniowości, która wynikała tylko z życia, w którym dostawał wszystko, czego chciał. Kacper przyciągał uwagę jak magnes. Jego markowa kurtka bomberka napinała się na jego muskularnej sylwetce, a jego ciemne oczy skrywały mrożący krew w żyłach uśmieszek, który sprawiał, że Lilę przeszywał dreszcz. Wspierali go jego wierni poplecznicy, Roch Skała Morawski, postawny facet z fryzurą na jeża i wiecznym grymasem, oraz Nikodem Dębski, którego zaczesane do tyłu blond włosy były ostre jak jego dowcip. Razem tworzyli groźny mur, który blokował Lili drogę do pracowni plastycznej. Popatrzcie, chłopaki, to artystyczna świruska, kontynuował Kacper, jego głos ociekał fałszywą troską. Wciąż próbujesz się ukryć w tej starej szmacie, którą nazywasz kurtką? Serce Lili waliło jak młot, gdy próbowała ich obejść, ale Roch ruszył, by ją odciąć. Studenci zaczęli zwalniać, wyczuwając kłopoty, ale nikt nie odważył się interweniować. To było królestwo Kacpra i wszyscy wiedzieli, że lepiej go nie wyzywać.
Próbuję dojść na zajęcia, wymamrotała Lila. Jej głos był ledwo słyszalny przez gwar. Co tam, brzozo? Kacper dramatycznie przyłożył rękę do ucha. Nie słyszę cię przez to mamrotanie. Może gdybyś ubierała się trochę ładniej, ludzie by się przejęli tym, co masz do powiedzenia. Nikodem zachichotał, a Roch strzelił kostkami. Dźwięk sprawił, że Lila się wzdrygnęła, a to tylko ich podjudziło. To, czego nie wiedzieli, czego nikt w Akademii Orzechowej nie wiedział, to to, że Lila ćwiczyła aikido od siódmego roku życia. Jej matka, była instruktorka sztuk walki, nalegała, żeby nauczyła się bronić po przerażającym incydencie w ich starej dzielnicy. Przez lata trenowała pilnie, ucząc się wykorzystywać siłę napastnika przeciwko niemu, bronić się z gracją i precyzją, ale nie mogła użyć tych umiejętności. Nie tutaj. Nie przeciwko innym studentom. Jej matka zawsze podkreślała, że sztuki walki są tylko do samoobrony, a nie do rozwiązywania drobnych sporów. Zawsze wybieraj najpierw dyplomację, przypominała jej niezliczoną ilość razy. Używaj słów, jeśli możesz. Walcz tylko wtedy, gdy nie masz innego wyboru. Więc znosiła to. Dzień po dniu, tydzień po tygodniu tłumiła swój strach i swoje wyszkolenie, mając nadzieję, że sytuacja się poprawi. Mając nadzieję, że się nią zmęczą i pójdą dalej. Myliła się. Incydenty zaczęły się subtelnie. Kacper przypadkowo wytrącał jej przybory plastyczne z rąk na korytarzu, powodując, że pędzle i ołówki turlały się po podłodze, podczas gdy studenci przechodzili obok bez drugiego spojrzenia. Roch wpadał na nią na tyle mocno, by wbiła się w szafki, a metaliczny łomot odbijał się echem po korytarzach. Nikodem robił złośliwe uwagi na temat jej prac plastycznych, gdy tylko przechodziła, każde słowo starannie dobrane, by ją ukłuć. Samorząd studencki stał się strefą zagrożenia. Lila nauczyła się starannie planować swoje wizyty, czekając aż Kacper i jego banda zajmą już miejsca. Brała smoothie i znajdowała cichy stolik w rogu, mając nadzieję na chwilę spokoju. Ale spokój był luksusem, na który nie mogła sobie pozwolić. Hej, brzozo! Głos Kacpra rozległ się po samorządzie studenckim podczas obiadu w szczególnie nieszczęśliwą środę. Może do nas dołączysz? Obiecujemy, że nie ugryziemy cię za mocno. Cały samorząd studencki odwrócił się, by patrzeć, jak Lila zamiera z mango smoothie w połowie drogi do ust.
Ciepło wpełzło na jej szyję, gdy dziesiątki oczu skupiły się na niej, czekając, co się stanie dalej. Czuła, jak trzęsą jej się ręce, gdy powoli opuściła napój. Jest mi tu dobrze, dzięki, udało jej się powiedzieć. Jej głos brzmiał odważniej niż się czuła. Och, ale ja nalegam! Kacper wstał, a jego krzesło głośno zgrzytnęło o podłogę. Roch, Nikodem, może odprowadzicie naszą małą przyjaciółkę tutaj. Obaj chłopcy wstali jak dobrze wytresowane psy, ich uśmiechy były drapieżne. Mięśnie Lili napięły się. Jej ciało instynktownie przyjęło pozycję obronną, zanim zdążyła się powstrzymać. Zmusiła ramiona do rozluźnienia, a dłonie do odprężenia. Nie mogła walczyć. Nie tutaj. Nie teraz. Gdy Roch i Nikodem się zbliżali, chwyciła swoją torbę listonoszkę i pospieszyła w kierunku wyjścia, zostawiając niedokończone smoothie. Dźwięk ich śmiechu podążał za nią z samorządu studenckiego, odbijając się echem w jej głowie długo po tym, jak uciekła do sanktuarium biblioteki. Pan Kowalski, bibliotekarz, podniósł wzrok z nad komputera z zaniepokojonym zmarszczeniem brwi. Lila, wszystko w porządku, kochanie? Wszystko w porządku, skłamała Lila, znajdując cichy stolik z tyłu. Chciałam po prostu poczytać. Pan Kowalski studiował ją przez chwilę, jego życzliwe oczy widziały więcej, niż Lila chciała pokazać. Ale po prostu skinął głową i wrócił do pracy. To była ta sama reakcja, jaką Lila otrzymywała od wszystkich dorosłych. Widzieli, co się dzieje, ale nikt nie chciał interweniować. Łatwiej było przymknąć oko, udawać, że okrucieństwo nastolatków jest normalną częścią dorastania. Sala gimnastyczna była kolejnym polem minowym. Podczas obowiązkowych sportów zespołowych Kacper przypadkowo rzucał piłkami do zbijaka w jej głowę, a gumowe kule uderzały ją z bolesnymi uderzeniami, które powodowały, że jej wzrok się zamazywał. Trener Nowak gwizdał i nazywał to wypadkiem. Ale uśmieszek na twarzy Kacpra mówił co innego. Przepraszam, Brzozo, mówił z fałszywym współczuciem. Chyba musisz popracować nad swoimi umiejętnościami unikania. Gdyby tylko wiedział o jej umiejętnościach unikania. Gdyby tylko wiedział, że mogła złapać tę piłkę i odrzucić ją z wystarczającą siłą, by powalić go na ziemię. Ale zacisnęła zęby i potarła bolącą głowę, oszczędzając złość na worek treningowy w domu. Szatnia była najgorsza. Z dala od wścibskich oczu dorosłych, Kacper i jego przyjaciele czuli się swobodnie, by eskalować swoje nękanie. Chowali jej ubrania, gdy brała prysznic, zmuszając ją do gorączkowego przeszukiwania owiniętą ręcznikiem.
Trzaskali drzwiami szafek blisko jej głowy, a metaliczne uderzenia sprawiały, że podskakiwała. Raz napełnili jej teczkę z pracami wodą, niszcząc jej najnowsze obrazy. Przez to wszystko Lila milczała. Sprzątała bałagan, wymieniała swoje rzeczy i próbowała przekonać samą siebie, że ignorowanie ich sprawi, że stracą zainteresowanie. Ale prześladowcy żywią się reakcjami, a jej oczywisty niepokój tylko napędzał ich okrucieństwo. Ostatnią kroplą była czwartkowe popołudnie pod koniec października. Lila szła do swojej szafki po lekcji historii, myśląc o nadchodzącym weekendzie i błogosławionej dwudniowej ucieczce od męczarni Kacpra. Myślała o nowych ruchach aikido, których jej sensei nauczył ją poprzedniej nocy, pełnych gracji technikach, które wymagały precyzyjnego wyczucia czasu i nienagannej równowagi. Nie zauważyła Kacpra i jego przyjaciół czekających przy jej szafce, dopóki nie było za późno. Ona tu jest, ogłosił głośno Kacper, przyciągając uwagę pobliskich studentów. Sama niewidzialna dziewczyna. Lila zbliżyła się ostrożnie, z kluczem gotowym do szybkiego otwarcia szafki i zabrania swoich rzeczy. Ale gdy sięgnęła po zamek, ręka Rocha wystrzeliła i chwyciła ją za ramię. Nie tak szybko, Brzozo, wyszczerzył się. Chcemy sobie trochę pogadać. Puść mnie, powiedziała Lila, próbując uwolnić ramię. Ale uścisk Rocha był jak imadło, jego palce wbijały się w jej skórę. Wiesz, co ja myślę? Kacper podszedł bliżej, jego obecność górowała nad nią. Myślę, że jesteś dziwadłem. Nikt nie jest tak cichy bez powodu. Może ma coś do ukrycia, zasugerował Nikodem z okrutnym uśmiechem. Może dlatego zawsze nosi tę starą, obrzydliwą kurtkę. Oczy Kacpra zalśniły złośliwym zainteresowaniem. O to chodzi, Brzozo? Ukrywasz coś pod nią? Zanim Lila zdążyła zareagować, ręka Kacpra wystrzeliła i chwyciła przód jej kurtki dżinsowej. Materiał napiął się i pociągnął, gdy szarpnął, próbując ją rozerwać. Ręce Lili poleciały do kurtki, próbując ją zapiąć, ale Kacper był silniejszy i bardziej zdeterminowany. Przestań! Krzyknęła, jej głos załamał się ze strachu i złości. Zostaw mnie! Ale Kacper nie przestał. Wręcz przeciwnie, jej niepokój wydawał się go ekscytować. Pociągnął mocniej, a materiał naprężył się pod jego uściskiem. Studenci zaczęli się zbierać, tworząc krąg wokół konfrontacji. Niektórzy wyciągnęli telefony, gotowi nagrać wszystko, co się stanie dalej. No dalej, Brzozo, droczył się Kacper, jego palce wplątane w jej kurtkę.
Czego się tak boisz nam pokazać? Wtedy Lila ją zobaczyła. Maja Szymańska stała na skraju tłumu. Jej ciemne oczy były szeroko otwarte z troski. Maja była wszystkim, czym Lila nie była. Otwarta, popularna, pewna siebie. Jej długie brązowe włosy opadały idealnymi falami na plecy, a jej uśmiech mógł roztopić lód. Były partnerkami w projekcie grupowym na lekcji polskiego, a Maja zawsze była dla niej miła, traktując ją jak człowieka, a nie jak kogoś, kogo należy ignorować. Kacper, przestań! Powiedziała Maja, przeciskając się przez tłum. Zostaw ją! Uścisk Kacpra na kurtce Lili lekko się poluzował, gdy odwrócił się, by spojrzeć na Maję. No proszę, jeśli to nie obrończyni sprawiedliwości społecznej, to cię nie dotyczy, Maja. Dotyczy mnie, kiedy nękasz kogoś, kto nie może się obronić, odpowiedziała Maja. Jej głos był spokojny pomimo napięcia w powietrzu. Wyraz twarzy Kacpra pociemniał. Wiesz co, Maja? Może ty też potrzebujesz lekcji. Puścił kurtkę Lili i ruszył w kierunku Mai. Jego intencje były jasne. Tłum wstrzymał oddech, czekając, co się stanie dalej. Maja stała twardo, ale Lila widziała strach w jej oczach i wtedy coś w Lili pękło. Lata treningu, miesiące upokorzeń i całe życie mówienia, by unikać konfliktów, nagle nie miały znaczenia. Kacper przekroczył granicę, grożąc Mai, a Lila nie zamierzała pozwolić mu skrzywdzić jedyną osobę, która okazała jej życzliwość. Odsuń się od niej, powiedziała Lila. Jej głos miał niebezpieczną ostrość, która sprawiła, że Kacper się zatrzymał. Odwrócił się do niej z szyderczym śmiechem. Opatrzcie, niewidzialna dziewczyna odnalazła swój głos. Co zamierzasz z tym zrobić, artystyczny dziwaku? Kacper rzucił się na Lilę, jego ręka ponownie sięgnęła po jej kurtkę, ale tym razem była gotowa. Wszystko zwolniło, gdy jej wyszkolenie przejęło kontrolę. Widziała tor jego ruchu, luki w jego obronie, idealny moment do uderzenia. Jej ręka wystrzeliła i złapała jego nadgarstek. Jej palce znalazły punkt nacisku, którego nauczył ją jej sensei. Oczy Kacpra rozszerzyły się ze zdziwienia i bólu, gdy jego uścisk osłabł. Zanim zdążył zareagować, Lila odsunęła się na bok i wykorzystała jego własny pęd przeciwko niemu, powodując, że się zachwiał. Co do... zaczął mówić Kacper, ale Lila nie skończyła. Wystąpiła do przodu, a jej drobna sylwetka nagle emanowała pewnością siebie i mocą. Powiedziałam, żebyś się od niej odsunął.
Roch i Nikodem ruszyli, by ją oskrzydlić, ale Lila już kalkulowała kąty i odległości. Kiedy Roch na nią ruszył, uskoczyła na bok i podcięła mu nogę, powodując, że runął na ziemię. Nikodem zawahał się na chwilę, wyraźnie zastanawiając się nad swoimi wyborami życiowymi, ale zły krzyk Kacpra pobudził go do działania. Nikodem zamachnął się na nią dzikim ciosem. Cała siła i brak finezji. Lila uchyliła się pod jego ramieniem i złapała go za nadgarstek, wykorzystując jego wagę i pęd, by przerzucić go przez ramię. Wylądował twardo, a powietrze uszło z niego. Tłum wydał zduszony okrzyk, a telefony nagrywały każdą chwilę. Kacper wpatrywał się w swoich powalonych przyjaciół z niedowierzaniem, zanim odwrócił się do Lili z wściekłością w oczach. Ty mały dziwaku, warknął, cofając pięść. Sprawię, że za to zapłacisz. Cios Kacpra był szybki i mocny, ale Lila się go spodziewała. Odchyliła się do tyłu, pozwalając, by jego pięść przeleciała obok jej twarzy, a następnie złapała jego wyciągnięte ramię i skręciła je. Kacper krzyknął z bólu, gdy Lila nacisnęła na jego staw łokciowy, zmuszając go do klęknięcia. Chcesz wiedzieć, co ukrywam? Powiedziała Lila. Jej głos był spokojny i opanowany pomimo chaosu wokół nich. Ukrywam fakt, że mogłam to powstrzymać dawno temu. Ukrywam fakt, że zostałam przeszkolona, by się bronić i wybrałam, by tego nie robić, bo myślałam, że w końcu dorośniesz. Nacisnęła mocniej, a Kacper wydał zduszony okrzyk bólu. Ale właśnie popełniłeś błąd. Zagroziłeś komuś, na kim mi zależy, a teraz skończyłam z byciem miłą. Kacper próbował się uwolnić, ale uścisk Lili był nie do złamania. Miała go całkowicie na swojej łasce i wszyscy na korytarzu mogli to zobaczyć. Wielki Kacper Stachurski, władca Akademii Orzechowej, był na kolanach i bezradny. Proszę, jęknął Kacper, a jego zarozumiała fasada się rozpadła. Proszę, przepraszam, zostawię cię w spokoju. Przez chwilę Lila poczuła chęć zranienia go, sprawienia, by zapłacił za każdą zniewagę, każdą chwilę strachu, każdą łzę, którą wylała z powodu jego okrucieństwa. Czuła, jak przepływa przez nią moc, świadomość, że może złamać mu ramię prostym skrętem nadgarstka, ale tego nie zrobiła. Zamiast tego spojrzała na niego z czymś, co mogło być litością. Nie zamierzam się stać taki jak ty, powiedziała cicho. Ale jeśli kiedykolwiek dotkniesz mnie lub Mai, jeśli kiedykolwiek skrzywdzisz kogoś, kto nie może się obronić, następnym razem nie będę taka wyrozumiała.
Puściła go, a Kacper odskoczył do tyłu, ściskając ramię. Roch i Nikodem już z trudem wstawali, ich twarze były czerwone z upokorzenia i bólu. Wszystko w porządku? Maja pojawiła się obok Lili. Jej oczy lśniły podziwem i troską. Wszystko w porządku, powiedziała Lila, nagle świadoma wszystkich oczu na niej. Na korytarzu panowała cisza, przerywana jedynie dźwiękiem wycofującego się Kacpra i jego przyjaciół, ich reputację w strzępach. To było niesamowite, wyszeptała Maja. Gdzie się tego nauczyłaś? Moja mama mnie nauczyła, odpowiedziała Lila. Jej ręce wciąż drżały od adrenaliny. Powiedziała, że powinnam używać tego tylko do ochrony siebie lub kogoś, na kim mi zależy. Uśmiech Mai był promienny. Kogoś, na kim ci zależy. Lila poczuła, jak jej policzki się rumienią, ale skinęła głową. Tak, kogoś, na kim mi zależy. Tłum zaczął się rozchodzić, a studenci szeptali podekscytowani o tym, czego właśnie byli świadkami. Historia rozeszła się po szkole jak pożar, ale tym razem Lila nie przeszkadzało być w centrum uwagi. W dniach, które nastąpiły, Akademia Orzechowa wydawała się innym miejscem. Kacper i jego przyjaciele omijali Lilę szerokim łukiem, ich oczy były wbite w podłogę, gdy tylko mijali się na korytarzu. Zwykłe okrucieństwo, które kiedyś było ich znakiem rozpoznawczym, zostało zastąpione nerwowymi spojrzeniami i cichymi rozmowami. Inni studenci zaczęli podchodzić do Lili z nowo odkrytym szacunkiem. Niektórzy chcieli wiedzieć o jej treningu, inni po prostu chcieli być kojarzeni z dziewczyną, która pokonała Kacpra Stachurskiego. Została zaproszona do siedzenia przy różnych stolikach podczas lunchu, włączana do rozmów, w których nigdy wcześniej nie brała udziału. Ale najbardziej znaczącą zmianą była jej relacja z Mają. To, co zaczęło się jako partnerstwo w projekcie grupowym, przerodziło się w coś głębszego. Spędzali razem popołudnia, rozmawiając o wszystkim, od ulubionych artystów po nadzieję na przyszłość. Maja miała sposób, by Lila czuła się widziana i doceniana, nie tylko za swoje umiejętności walki, ale za to, kim była jako osoba. Zawsze myślałam, że jesteś fajna, przyznała Maja pewnego popołudnia, gdy siedzieli na dziedzińcu, dzieląc się paczką chipsów. Ale nie wiedziałam, jak z tobą rozmawiać. Zawsze wydawałaś się taka zamknięta. Chronię się, powiedziała Lila, obserwując grupę studentów grających w frisbee na trawniku. Byłam nowa wystarczająco dużo razy, żeby wiedzieć, że wyróżnianie się zwykle oznacza zranienie.
Ale i tak się wyróżniłaś, zauważyła Maja. Tylko nie tak, jak się spodziewałaś. Lila uśmiechnęła się, myśląc o tym, jak bardzo zmieniło się jej życie w tak krótkim czasie. Moja mama zawsze mówiła, że czasami trzeba stanąć w obronie tego, co słuszne, nawet gdy się boisz. Tydzień po walce Lila ze zdziwieniem zastała Kacpra czekającego przy jej szafce po szkole. Wyglądał jakoś mniejszy, jego ramiona były zgarbione, a jego zwykłą arogancję zastąpiła niepewność. Mogę z tobą porozmawiać? Zapytał. Jego głosowi brakowało zwykłej pewności siebie. Lila studiowała go przez chwilę, jej ręka instynktownie przesunęła się na pasek torby listonoszki. Czego chcesz, Kacper? Chciałem przeprosić, powiedział. Słowa wyskoczyły z niego w pośpiechu. To, co ci zrobiłem, to, co zrobiliśmy, było złe. Wiem to teraz. Wiesz to teraz? Powtórzyła Lila, jej głos był sceptyczny. Nie wiedziałeś, że to złe, kiedy to robiłeś? Twarz Kacpra zaczerwieniła się. Myślałem, nie wiem, co myślałem. Chyba lubiłem czuć się silny, a ty byłaś łatwym celem. Ale widząc, jak stajesz w swojej obronie, widząc, jak naprawdę jesteś odważna, uświadomiłem sobie, jak żałosny byłem. Samo przeproszenie nie wymazuje miesięcy nękania, powiedziała Lila stanowczo. Cofa strachu ani bólu. Wiem, skinął głową Kacper. Nie mogę zmienić tego, co się stało, ale mogę obiecać, że to się nie powtórzy. Tobie ani nikomu innemu. Lila rozważyła jego słowa, widząc w jego oczach coś, czego wcześniej nie widziała. Szczery żal. Czyny mówią głośniej niż słowa, Kacper. Jeśli naprawdę chcesz naprawić sytuację, udowodnij to, będąc lepszym człowiekiem. Zrobię to, powiedział szczerze. Obiecuję. Gdy Kacper odszedł, Lila poczuła, jak ciężar spada jej z ramion. Walka zmieniła nie tylko jej status w szkole, zmieniła jej rozumienie samej siebie. Nauczyła się, że siła to nie tylko sprawność fizyczna czy umiejętności walki. Chodziło o to, by wiedzieć, kiedy stanąć w obronie i kiedy okazać współczucie, kiedy się bronić i kiedy przebaczyć. Maja pojawiła się u jej boku, obserwując rozmowę z oddali. Jak się czujesz? Zapytała. Wolna, odpowiedziała Lila, zaskakując samą siebie szczerością odpowiedzi. Po raz pierwszy od dawna czuję się wolna.
Wyszli razem ze szkoły, a popołudniowe słońce rzucało długie cienie na parking. Lila nie czuła już potrzeby ukrywania się w zbyt dużych ubraniach ani unikania kontaktu wzrokowego z kolegami z klasy. Odnalazła swój głos, swoją siłę i coś jeszcze cenniejszego. Odnalazła kogoś, kto widział ją taką, jaka naprawdę jest. Dziewczyna, która kiedyś była niewidzialna, teraz była niemożliwa do zignorowania, nie dlatego, że szukała uwagi, ale dlatego, że nauczyła się chodzić z podniesioną głową i stawiać czoła światu z pewnością siebie. Akademia Orzechowa nigdy nie będzie taka sama i ona też nie. Gdy dotarli do ulicy, Maja delikatnie wzięła Lilę za rękę, a ich palce naturalnie się splotły. Masz ochotę na bubble tea? Znam świetne miejsce w centrum. Lila uśmiechnęła się, czując ciepło dotyku Mai i obietnicę tego, co miało nadejść. Z przyjemnością. Historia cichej dziewczyny, która się odgryzła, stała się legendą w Akademii Orzechowej, przekazywaną przez pokolenia studentów, którzy słyszeli szepty na korytarzach o dniu, w którym wszystko się zmieniło. Ale dla Lili nie chodziło o zostanie legendą. Chodziło o odnalezienie odwagi, by być sobą, chronić tych, na których jej zależy i nigdy więcej nie pozwolić nikomu sprawić, by czuła się mała. Nauczyła się, że czasami największe zwycięstwa odnosimy nie przez pokonywanie wrogów, ale przez wybieranie życzliwości, gdy mamy moc zadawania bólu. Oszczędzając Kacpra, gdy mogła go zranić, pokazała, że siła i empatia mogą współistnieć, że stawanie w obronie siebie nie wymaga utraty człowieczeństwa. Prześladowcy złapali ją za kurtkę i krzyczeli, oczekując, że skuli się, jak zawsze to robiła. Zamiast tego walczyła z ich okrucieństwem i znalazła coś nieskończenie cenniejszego niż zemsta. Odnalazła samą siebie.